Kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa z moją siostrą Hanią. Powiedz cześć.
Cześć.
Wybaczcie, że tak długo nie było odcinków. Szkoła, rozumiecie? Szkoła!
Idź w szkole.
A przedszkole to tamto. Dobra. Dzisiaj zagramy sobie Teamwork Puzzle.
Chodzisz już?
No już, czekaj, no mówię, no. Nie wiem, jak to wypowiedzieć.
No co ty, cześć dziewczyno? To koleżanka.
Hania! Hania!
Jasne.
I tu player.
No czekaj, tutaj skaczę.
Idziesz
Tu.
pierwszy. A nie, to jest tutorial, dobra, to nie. Dzisiaj spróbujemy zrobić całą ten, wszystko. Po prostu. Nie całe, tylko wszystko. A, po nich. Hania!
Co?
Chodź tu! My zrobimy to przecież razem. Chodź.
Łohoho, dawaj.
Idę. Dzięki, dziewczyno. Chodź, Hania.
Idź mi kliknij.
Żółty?
No.
To ona naciśnie. Bo idzie.
Nie, bo ona...
Szybko, szybko. O nie. Nacisnąłem czerwony. Tam już jest wyjście. Ja idę do ciebie, bo ja też zginąłem. Dobra. Ja zablokuję kamerę. Szybko, szybko.
Chodź. Wreszcie.
No daj. A dobra. O daj ktoś. Hania, idź naciśnij. I szybko idź na czerwony. Hania, chodź, czerwony, czerwony, szybko. Tutaj.
Hop, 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 hop.
Udało nam się. O, nie weszłem.
Hop, hop, hop.
Zginęliśmy. Da, Hania, chodź.
To jest ten. Ten.
Aha.
Nie, bo ja nie chcę tego.
Czemu? To jest inne. Nie, chodź, chodź.
Możemy to... Ej. No. To dawaj skakać.
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków z Robloxa z moją siostrą Hanią.
No idź, idź.
W ogóle... Czekaj. Polecam kanał mojego kuzyna Kruk. Musicie napisać Kruk, ale musicie napisać mój Kruk, <clears throat> mój kolega trafił i to.
No chodź.
Kruk, mój kolega trafił.
Idź.
Kruk z dużej.
Już, już.
Już idę.
Pff, dobrze, nianio.
O, teraz ty mi naciśnij.
Dobra.
Nacisnąłeś?
Nie, jeszcze nie.
Uważaj.
Łopa.
Łopa. Chodź.
Jesteś?
Tylko teraz nie spadnij. Bo mi się nie chce robić tego od nowa.
Łopa.
<laughs> I teraz ona naciska. Ona naciska. Ja idę już tam.
Dzięki, dziewczyno. Nie uciekaj. Dobra, idź, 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 nianiu.
Dobra. Tak, moja siostra nazywa mnie nianią. Mimo że się nazywam Franek. Okej, niania. O, dobra, już jesteś.
Chodź, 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 chodź.
Gdzie?
Skacz.
Ej.
Chodź za nią.
O!
Muszę spać.
Musisz. Znowu muszę tu nacisnąć, ty mała ty. Ona naciska. Jakaś dziewczyna naciska, szybko idź.
No co ty?
Ja idę już ten. A gdzie jest żółty?
To?
To przecież mogę z nimi iść. Z tymi dziewczynami. Ile bekoników?
To?
Ile bejkoniów? Dziewczyn bajkonów. Trzy aż.
Nie klikniesz. Proszę.
Co? Nie. Ona już idzie. Chodź tu. Chodź tu.
Dziewczyno. Co tu?
Nie tu. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy da się zrobić tak, że raz jest kamera na moim telefonie, a raz na tablecie Hani. Chodź! No chodź, chodź! Szybko, no szybko, szybko. No coś ty zrobi. No teraz jest. Co, muszę spaść?
Mhm.
No ty mało! A może zagramy jakąś inną grę?
Nie.
Dobra. Napiszcie w komentarzu w ogóle, jaką następną grę chcecie.
Ja chcę.
No. Z Robloxa czy nie z Robloxa. Możecie jeszcze wysyłać nazwy gier, które mogę zainstalować, które wam się podobają. Oj, zginąłem. Możesz mi klikać? Dzięki.
Franek.
No nareszcie.
No.
Pierwszy raz to powiedziałaś.
Franek.
No drugi. Będę teraz to liczył. Nie mogę przejść, no!
Franek, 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 Franek.
Nie wiem, ile razy to było, napiszcie w komentarzu.
Franek, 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 Franek.
No naciskaj! Jej. No nie mogę przejść, no. Ups. Facebook. Ty idź. No dobra, ja idę. Bo ty spadniesz. Ty spadniesz. No brawo, no. Pierwszy raz to zrobiła, dawaj.
Poczekaj. Co, zginasz?
No.
No ty mała ty. O, zginąłem. Dobra, wychodzimy. Może następny ten.
A możemy inny to?
Inny tryb?
Mhm.
No, inny portal.
A. Ups.
Na serio wyszłaś z gry.
Mhm.
Łe, łe, łe. Jej.
Hehe.
Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. To tam jest jakaś czarna kropka. Przez moją głowę przechodzi. Chodź. Speedrun? To jest speedrun? Nie, chodź. Chodź. Teraz to. The Maze.
The maze.
Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Ty idź tam. Albo ty idź.
Dobra, dzięki.
Bo ja nie wiem, jak się to tam robić.
Tak.
Ej!
Fioletowy jakiś. Nie, fioletowy to do fioletowych drzwi. O, tutaj jest niebieski. Otwieram. Dobra. O, tutaj są fioletowe, stój tam. Przyszłaś. Przyszłaś?
O, tu jest czerwony. A nie to o, jesteś!
Cześć. Nie rób tak.
Ja po prostu mam wodę na tym.
Tutaj jest żółty, żółty. O, tutaj ktoś otworzył żółty. Chodź, Hania.
Idę.
Jest.
O, niebieski.
Tutaj jest czerwony.
A ja idę. A tu jest niebieski dwa.
Dwa niebieskie?
Chodź, tu.
Ale dziewczyna jakaś stoi. Gdzie to trzeba? Tutaj, Hania, szybko! Tutaj jest otwarte!
Gdzie?
Tutaj, szybko, szybko!
O, to już wodę.
Jest! Udało nam się. Piąteczka. Jest.
Franek.
Tio. Gdzie jesteś?
Jestem tu.
Tutaj.
Tutaj na samą górę.
Teraz na góry. Teraz chyba będą kolory. Tak.
Jestem tymi kolorami.
No tak, patrz. Ja biorę niebieski.
Gdzie jesteś? Tu?
No. Ja jestem niebieski. Ty jesteś czerwona.
Dobra.
Zablokuj sobie tutaj, będzie ci łatwiej.
Chodź.
Idę.
Ja idę tam. Ty idziesz tu. Hop.
Powiedz mi kiedy. 3, 2, 1. No dawaj. Dobra, i szybko.
Ja jestem czerwona.
No idź.
Bez manki.
Dobra.
Bez manki.
Dobra. Dobra, teraz ty chodź do mnie.
Nie spadnij.
Jeszcze ma.
Stój. No, czekaj. No. Nie trzymam. Jest! Udało nam się. Kto jest pierwszy?
Ty idź.
Stój. Staj na moją głowę.
No, chodź bliżej.
Dobra, i teraz musisz na czerwony skoczyć. No nie! Musimy jeszcze raz to robić? Na serio?
Dobra, ja mogę być niebieskim.
Nie. No dobra. Możesz, możesz. Bo to jest ciężkie. Cześć, zginąłem. Dobra.
O no.
Musisz se skina zmienić, bo jesteś bekonikiem. Ty jesteś niebieska? Hop. Jest. Nacisnąłem. Dobra, szybko. Jest. Chodź szybko, szybko, szybko. Dobra, czerwony, czyli ja. No, bez, nie trzymam. No nie. Jeszcze raz trzeba to zrobić. O kurde.
Chodzimy inną grę.
Inną mapę czy inną grę?
Inną grę, taką samą, ale inne to.
Inną mapę. Inną mapę.
Nie, inne to.
Inną mapę. Inny portal. Tak? A, takie samo, tylko inne. Bo jest jeszcze... Tak? Nie wiem, co powiedziałem. Czyli wyjść? A, dla trzech. Myślałem, że chciałaś ten. Tamto, co ty pokazałaś.
Jesteś. Ej! No co?
Które to? Pop? No to ty musisz wejść. Ja wejdę do ciebie. No musisz wyjść. Ja wejdę do ciebie. Na samej górze. Czekaj, bo było nie.
Tutaj.
Tutaj będzie. Tutaj.
Mhm.
Two player obby. No chodź.
To są dużo mapy. Mapy.
To
Najpierw zaczynamy od jednego.
najpierw to zrobimy dwa.
Potem zrobimy dwa.
Dwie mapy.
Potem trzy. Potem
Nie, dwie mapy zrobimy.
co?
Bo tak.
I ja wolę tamtą nową.
No to zrobimy tą nową.
I potem jeszcze tamtą.
Dobra. To zrobimy jeden, tą nową, potem tą drugą i koniec. Mua.
Choć ja bez...
A czy ja nie powiedziałem na początku dajcie łapkę w górę i subika dzwoneczkiem?
Ja się...
Jak ja mogłem zapomnieć?
Nie muszę to.
No. Przepraszam, przepraszam, zapomniałem o lajku i subiku.
Nie, tego i tego.
Mhm.
Do.
Musisz jeszcze raz.
Nie!
Musisz jeszcze raz. A to ja muszę poszukać.
Cześć!
Cicho. Co ty robisz?
Moje uszy eksplodowały. Cio.
Ja.
Nie.
Wszyscy nas oglądają?
No. Nie. Albo jednak koniec odcinka, nie mam tego, nie mam neta. Dobra. To dajcie łapkę w górę i sobie z dzwoneczkiem. Widzimy się. Czekaj, kiedy to było?
Nie, no dawaj, gramy.
Nie, bo nie mam internetu. Nie mam internetu. Dobra, to widzimy się. Czekaj. Chyba pojutrze. Pojutrze. Dobra. Nery.